czterdziesty pierwszy rajd Dakar powoli przechodzi do historii. Tym razem gościł w Peru. Jak mówiła reklama tegorocznego Dakaru, sto procent Peru, sto procent Dakar. E, różni zawodnicy i komentatorzy mają e, o tym Dakarze zupełnie różne opinie. Przede wszystkim, że był trudny, co oczywiste, że był labiryntem e, odcinków specjalnych prowadzonych po podobnym lub nawet tym samym terenie. Również to odróżniało Dakar czterdzieści jeden od poprzednich, że e, był pętlą z Limy do Limy i chociaż wcześniej Dakar zaczynał się w Buenos Aires i kończył w Buenos Aires, to jednak e, połowę rajdu jechaliśmy nad Pacyfik i drugą połowę z powrotem do Buenos Aires. Tym razem rajd był pętlą po jednym kraju i to wielu zawodników e, nie bardzo cieszyło, ponieważ e, ślady z poprzednich dni determinowały kolejne odcinki specjalne. Ale po dziesięciu dniach e, wielu z nas jest zafascynowanych nadal Dakarem. Mamy czwarte miejsce Kuby Przygońskiego, trzecie miejsce w polsko-holenderskiej załodze Darka Rodewalda, szóste miejsce Kamila Wiśniewskiego, jego życiowy wynik, jedenaste miejsce Sebastiana Rozwadowskiego, szesnaste miejsce Adama Tomiczka. Tych kilku Polaków okazało się bardzo dzielnych i okazało się sprawnych, zdeterminowanych, konsekwentnych na tyle, żeby dotrzeć do mety w Limie po kilku tysiącach kilometrów i ponad trzech tysiącach kilometrów odcinków specjalnych. Z Limy Rafał Sonik.